Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości z udziałem prezesa partii pana premiera Jarosława Kaczyńskiego, wiceprezes partii pani poseł Beaty Szydło oraz pana posła Maksa Kraczkowskiego. Dziś konferencja na dwa bardzo ważne tematy. Postaramy się ją tak podzielić, by dla Państwa to było jak najbardziej czytelne. W pierwszej części chcieliśmy powiedzieć o sytuacji, fatalnej sytuacji budżetu i to, co się ostatnio dzieje wokół progów ostrożnościowych, a w drugiej części pan poseł Maks Kraczkowski o tym, jak minister Sienkiewicz lawiruje i kłamie w sprawie nadania statusu HET lotowi prezydenta Lecha Kaczyńskiego do Smoleńska. Bardzo proszę, panie premierze.
Dziękuję. Proszę Państwa, sytuacja finansów publicznych jest fatalna. Ja przypomnę, że opozycja, przede wszystkim Prawo i Sprawiedliwość, mówiła w momencie, kiedy ten budżet był uchwalany, że on jest całkowicie nierealny. I to okazało się prawdą, zresztą już nie pierwszy raz. Mamy tutaj do czynienia ze specyficznym rodzajem rządów. Ten rząd się nieustannie myli, jeżeli chodzi o kwestie finansowe, jeżeli chodzi o kwestie finansów publicznych. Nieustannie oszczędza, bo przypomnę, że pierwsze wielkie akcje oszczędnościowe zaczęły się niedługo po początkach tych rządów. Wtedy to meldowano premierowi, ile w poszczególnych resortach zostało oszczędzone, czy jakie oszczędności zostały zaplanowane, a deficyt nieustannie się zwiększał, później troszkę to opanowano i w tej chwili znów się to wszystko zawala. Jest takie pytanie, jak długo Polska może bez jakichś już zupełnie niszczących szkód znosić rządy bankrutów, nieudaczników, ludzi, którzy po prostu nie potrafią rządzić i każdy, kto im się bliżej przyjrzy, przyjrzy ich obyczajom, ich sposobowi działania, kulturze, w jakiej funkcjonują, no nie powinien mieć co do tego żadnych wątpliwości, że nie jest to przypadek, że to jest, można powiedzieć, istota tej władzy, istota tej grupy. I to jest to pytanie, które dzisiaj warto zadać wszystkim formacjom politycznym, które są w Sejmie, a które w gruncie rzeczy albo będąc w koalicji jak PSL, albo będąc poza koalicją, ten rząd jednak popierają. No była propozycja zmiany, nie została przyjęta. Wszystkie wobec tego biorą na siebie odpowiedzialność za rujnowanie polskich finansów publicznych, za rujnowanie naszego kraju. O szczegółach będzie jeszcze tutaj mówiła pani prezes, ale to jest ten przekaz główny. Trzeba zadać pytanie, jak długo ten rząd, a do wyborów w terminie konstytucyjnym jeszcze 2 lata, jak długo ten rząd będzie rujnował Polskę.
Bardzo proszę, pani prezes.
W tej chwili <clears throat> trwają prace. Rząd będzie podejmował decyzję, co zrobić z budżetem państwa tegorocznym, ale to nie będzie decyzja, która będzie decyzją pozytywną, tylko to będzie wybór pomiędzy mniejszym i większym złem, dlatego że w tej chwili każdy wariant, na który zdecyduje się rząd, to jest wariant, który jest złą wiadomością dla polskiej gospodarki i przede wszystkim dla Polaków. Deficyt przekroczył już progi ostrożnościowe i w tej chwili rząd musi podjąć decyzję, biorąc pod uwagę fakt, że nieuchronna jest nowelizacja, ponieważ w budżecie tegorocznym zabraknie około 20-25 miliardów złotych. Musi podjąć decyzję o nowelizacji. Nie może tego zrobić, ponieważ nie zezwala mu na to ustawa o finansach publicznych. W związku z tym zapewne będzie w tej chwili propozycja zmiany tej ustawy, zmiany progu ostrożnościowego, pierwszego progu ostrożnościowego, a potem nowelizacja budżetu. Co to oznacza? Oznacza to przede wszystkim przyzwolenie na większe zadłużanie i na dalej taką właśnie politykę prowadzoną przez Rostowskiego, przez Tuska i jego rząd, który prowadzi do zadłużania i przerzucania na następne pokolenia długów. Jaka jest alternatywa? Gdyby nie zmieniono progu ostrożnościowego, alternatywą będzie dalsze pogłębianie deficytu Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, ponieważ wówczas zmniejszone byłyby pewnie dotacje, a Zakład Ubezpieczeń Społecznych musiałby zaciągać kolejne podwyżki, czyli również byłoby to przerzucanie, przepraszam, <clears throat> kredyty, byłoby to przerzucanie długów na następne pokolenia. Myśmy od początku przygotowywania tej ustawy tegorocznej mówili o tym, że to jest budżet nierealny. Jeżeli zważymy na to, że rząd nie przygotował żadnych ograniczeń w administracji, te pieniądze, które wypływają z budżetu poza budżet, ukrywane w funduszu, chociażby w Krajowym Funduszu Drogowym, czy też pieniądze marnowane na realizację różnych zadań, no to pokazuje skalę problemu i tak naprawdę skalę krytycznej sytuacji budżetu i finansów publicznych. Rząd może decydować się również w czasie nowelizacji na obcinanie wydatków socjalnych, na obcinanie wydatków inwestycyjnych. To są bardzo złe informacje dla rozwoju gospodarczego. Ostatnie dane, które ukazały się wczoraj po pierwszym półroczu, podatki, dochody podatkowe wyraźnie niższe, szczególnie jeżeli chodzi o VAT, powyżej 10% niższe wykonanie niż w roku ubiegłym, a podatki, wpływy dochodu z CIT-u blisko 16% niższe. Przy bardzo niskiej inflacji to wszystko wskazuje na to, że czeka nas bardzo długi okres stagnacji gospodarczej.
Bardzo dziękuję, pani prezes. Teraz pan poseł Maks Kraczkowski, który zadawał pytania w sprawie statusu HEAD. Bardzo proszę, panie pośle.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, faktycznie sytuacja bez precedensu. Ten rząd jest nieudolny, ale dopóki nieudolność wypływa z braku kompetencji ministrów czy szefa rządu, możemy o tym mówić, zwracać uwagę mediów w kategoriach czegoś, co nas bulwersuje, ale w momencie, w którym przedstawiciele rządu, mówię tutaj o ministrze spraw wewnętrznych, dezinformują posłów opozycji, jesteśmy zmuszeni zwrócić Państwa uwagę na to, a także zwrócić uwagę prokuratora generalnego. W dniu dzisiejszym zostanie wysłane pismo w sprawie wprowadzania bardzo uprawdopodobnionego w błąd przez ministra spraw wewnętrznych posłów Prawa i Sprawiedliwości, między innymi w mojej osobie, w sprawie procedur nadawania statusu HEAD lotowi do Smoleńska przez szefa Biura Ochrony Rządu. Będę również zwracał się do marszałek Sejmu z prośbą o to, żeby wpłynęła na szefa rządu i jego ministrów w taki sposób, aby nie powtarzały się sytuacji wielomiesięcznej zwłoki, tak jak w tym konkretnym przypadku, przekazywania informacji o statusie HEAD dla lotu smoleńskiego z 2010 roku, gdzie zupełnie poza procedurami prawnymi państwa demokratycznego, poza jakąkolwiek procedurą przyjętą w kontaktach Sejmu z rządem, przez okres wielu miesięcy najpierw nie udzielano odpowiedzi, a następnie udzielano odpowiedzi wprowadzających w błąd. <clears throat> Odpowiedzi, które w gruncie rzeczy były poświadczeniem czy podaniem w pismach urzędowych nieprawdy. Od 16 października ubiegłego roku przez okres już blisko 10 miesięcy nie możemy uzyskać informacji od ministra spraw wewnętrznych odnośnie roli szefa Biura Ochrony Rządu i jego niedopełnienia obowiązków w kontekście nadawania statusu HEAD dla lotu samolotu rządowego z prezydentem, świętej pamięci prezydentem Lechem Kaczyńskim na pokładzie. Co szczególnie bulwersujące i na co zwracam Państwa uwagę, w ostatniej odpowiedzi minister spraw wewnętrznych podaje zupełnie oderwane od rzeczywistości, nieprawdziwe argumenty przemawiające jego zdaniem za tym, żeby dalej mataczyć sprawy statusu roli Biura Ochrony Rządu w wydarzeniach kwietniowych. Zastanawiam się, czy służby specjalne tak dalece zinfiltrowały Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, które powinno nadzorować ich pracę, że to dzisiaj one decydują o sposobie udzielania odpowiedzi, terminie, trybie i jakości udzielanej odpowiedzi. Podkreślam, sprawa bez precedensu. I cóż, oprócz pisma do prokuratora generalnego, w którym będę prosił o zbadanie, czy minister Sienkiewicz dopuścił się poświadczenia nieprawdy, będę również wnioskował do marszałek Kopacz o to, aby nie powtarzały się sytuacje wielomiesięcznego uchylania się od odpowiedzi ze strony przedstawicieli rządu. Narzędzie interpelacji poselskiej w rękach poselskich ma służyć oczywiście wspieraniu mechanizmów demokratycznego państwa prawa. W przypadku rządu Donalda Tuska i jego ministrów narzędzia te są kompletnie nieskuteczne.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję. Jeśli mają Państwo pytania, to bardzo proszę. Zapraszam, redaktor Kamil Dziubka, Wiadomości.
Dziękuję bardzo. Panie prezesie, chciałem spytać, w ogóle państwa zdaniem, jakich obszarów mogą dotknąć cięcia? I do pani prezes Szydło pytanie, bo chciałem tak doprecyzować, bo pani powiedziała, że deficyt przekroczył progi ostrożnościowe. Rozumiem, że o dług publiczny chodzi, nie o deficyt.
Tu, przepraszam, tak.
Tu chciałem wrócić do tego pierwszego pytania. Państwa zdaniem, które obszary będą objęte tymi cięciami najgłębszymi?
Panie redaktorze, no to jest pytanie do rządu, a nie do nas. Ja przypomnę, że od wielu lat ten rząd oszczędza, tnie, robi z tego imprezy propagandowe, a efekty są takie, że były lata, kiedy deficyt finansów publicznych przekraczał 100 miliardów złotych. Później to troszkę opanowano. No, to już było przeszło 8% PKB, ale w tej chwili sprawa, można powiedzieć, wraca, przy czym nigdy nie udało się zejść poniżej 3%. I przypomnę też, że za naszych rządów ten deficyt został sprowadzony do 1,9, a gdyby odjąć sumy przekazane na rok kolejny, to byłby jeszcze znacznie niższy, a gdyby wprowadzić te reguły dotyczące OFE, co w tej chwili, to byłby to budżet zrównoważony i wystarczył rok na to, żeby tą sprawę przeprowadzić. Czyli krótko mówiąc, przy sprawnych rządach, przy jakichkolwiek takich choćby kompetencjach, no, to było do zrobienia, tylko te kompetencje trzeba mieć i trzeba nie grać w piłkę, tylko rządzić. No.
Jeszcze jedno pytanie chciałem, bo z sondażu dla Wiadomości wynika, że prawie połowa pytanych albo deklaruje, że nie pójdzie na wybory, albo nie wie, na kogo głosować.
Bardzo proszę, jeszcze jedno pytanie.
Czy to nie jest tak, że także przed państwem jeszcze bardzo dużo pracy i że ta teza o tym, że nie ma szklanego sufitu, no nie, czy ona nie jest trochę przedwczesna wobec tego?
Panie redaktorze, ja nie bardzo rozumiem związku między tymi dwoma tezami. To, że Polacy w ogóle głosują bardzo nielicznie, no to jest fakt, który jest widoczny od 1989 roku. No, pierwsze wybory na Słowacji to rekord świata, 96% frekwencji, a w Polsce nawet wtedy tylko trochę ponad 60%. I więcej było tylko w drugiej turze wyborów prezydenckich w 1995 roku. Też zresztą tylko 60 kilka procent. Jakie są przyczyny tego stanu rzeczy? Trudno powiedzieć i nie będę w tej chwili wdawał się w analizę, ale to jest przede wszystkim, jak sądzę, wina elit, które nie chciały tak naprawdę demokracji, bały się demokracji, chciały stworzyć demokrację z jedną partią. Był taki czas, kiedy przecież nam zalecano rozwiązania indyjskie z partią kongresową, czy nawet meksykańskie, i takie artykuły można było znaleźć na przykład w Tygodniku Powszechnym, a później nieustannie próbowały kompromitować demokrację, kompromitując partie polityczne, to znaczy nieustannie wmawiając, że może być jakaś demokracja bez partii. Znaczy demokracja jest dobra, tylko partie są złe, chociaż no, bez partii nigdzie na świecie nie ma demokracji. Wydaje mi się, że to jest jedna z poważnych przyczyn, dla których ta frekwencja jest niska. Ale jeżeli chodzi o szklany sufit, to pańskie skojarzenie jest no przynajmniej dla mnie mało zrozumiałe. Ja tylko stwierdziłem, że w Elblągu przekroczyliśmy 50%, że te zapowiedzi, które można było słuchać nawet jeszcze słyszeć jeszcze nawet kilka dni przedtem, że my nie jesteśmy w stanie zdobyć większości, no okazały się nieprawdziwe i to na terenie, gdzie zwykle otrzymywaliśmy no mniej niż przeciętne wyniki, nawet wyraźnie mniej niż przeciętne wyniki. To tylko o to chodzi. A
O Elbląg tylko chodziło?
że nas czeka w ogóle bardzo dużo pracy, no to jest oczywista prawda. Nas czeka bardzo dużo pracy. My w żadnym razie nie twierdzimy, że spoczniemy na laurach. Daleko nam do takiego momentu, w którym możemy powiedzieć, że już jest tak, jakbyśmy chcieli. Krótko mówiąc, będziemy na pewno pracować, tutaj proszę się nie martwić.
A jeśli można dodać, bo ja pamiętam dokładnie tą naszą konferencję, pana redaktora także, zresztą z Elbląga pana redaktora dobrze pamiętam.
Dziękuję bardzo.
My powiedzieliśmy, że Elbląg pokazał, że można. Teraz trzeba zrobić to w całej Polsce. Trzeba po prostu zrobić to w całej Polsce.
Brygida Grysiak, TVN24. Dzień dobry, panie premierze. Trzy krótkie pytania, jeśli mogę.
Dzień dobry.
Po pierwsze, czy to, co pan powiedział na początku i pytania, które pan postawił, to jest zapowiedź kolejnego wniosku o konstruktywnym wotum nieufności? Jeśli tak, to kiedy i czy z profesorem Glińskim jako kandydatem?
Panie redaktor, to nie jest w tej chwili zapowiedź, bo raz próbowaliśmy, okazało się, że żadne racjonalne argumenty tutaj nie działają. Wydaje mi się, że w moim wystąpieniu pokazałem, że właściwie nie ma dziedziny, w której ten rząd nie działałby bardzo źle. Nie mówię źle, tylko bardzo źle, no ale jakoś na przedstawicieli innych partii, także tych, które deklarują, że są w opozycji, to nie działa. Więc w tej chwili nie widzimy jakichś oznak zmiany tej postawy, dlatego w tym momencie nie będziemy składali wniosku. Gdyby taki wniosek był, no to oczywiście musielibyśmy zapytać pana profesora, czy on byłby gotów po raz drugi. W tej chwili ta sprawa nie staje, chcę to wyraźnie powiedzieć. Ja mówiłem po prostu w sensie ogólnym. No bardzo byśmy się ucieszyli, gdybyśmy nagle usłyszeli, że inne partie w parlamencie, przynajmniej te opozycyjne, a może też i PSL, mówią, no jednak trzeba coś z tym zrobić. No ten rząd dalej Polsce szkodzić nie powinien, bo on po prostu Polsce bardzo szkodzi.
Pytanie, jak pan ocenia ten incydent w Łucku z jajkiem rozbitym na ramieniu pana prezydenta i w tym kontekście oświadczenie MSW, w którym czytamy między innymi, że nie zostały w pełni zastosowane właściwe procedury przy ochronie najważniejszych osób w państwie. Czy to powinno się zakończyć jakimś konkretnym personalnym wnioskiem, czy może, jak mówi Mariusz Błaszczak, rozwiązaniem BOR?
Pani redaktor, wedle dotychczasowej praktyki no powinno to się zakończyć awansem na generała obecnego szefa MOR-u i sądzę, że pan Komorowski, pan prezydent będzie stosował tą samą logikę, którą stosował w sprawie no nieporównanie wręcz cięższej i w związku z tym pan pułkownik awansuje.
Bardzo proszę, ostatnie pytanie, bo pamiętam, że były trzy.
I jeszcze jedno pytanie, trzy zapowiedziane, tak, jeszcze jedno pytanie o reakcję MSZ-u Izraela na to, co wydarzyło się w polskim parlamencie w piątek i mocne cytaty dotyczące jawnego zamachu na religijną tradycję narodu żydowskiego, cytuję, czy o szkodzeniu procesowi przywracania żydowskiego życia w Polsce. I w tym kontekście jeszcze 3,5 pytania. Jan Bury apeluje do pana, żeby pan nie karał tych posłów, którzy się wyłamali w tym głosowaniu. Czy pan wyjdzie tej prośbie naprzeciw?
O panie Burym to nie będziemy rozmawiali.
Dziękuję.
Kto inny się powinien zająć panem Burym. Natomiast <clears throat> jeżeli chodzi o wystąpienie MSZ-u, no znam reakcję premiera Tuska, się nieczęsto z nim zgadzam, ale tu się zgadzam. Sądzę, że ambasador powinien być wezwany i otrzymać zdecydowane pouczenie.
Bardzo proszę, kolejne pytanie.
Mateusz Dopierala, Telewizja Polska. Czy związki religijne w Polsce powinny mieć prawo do uboju rytualnego na potrzeby religii?
Ja jestem radykalnym przeciwnikiem uboju rytualnego. On jest bardzo okrutny i nic mnie tutaj nie przekona.
Bardzo proszę, kolejne pytanie.
Co do tego Izraela, jeszcze możemy wrócić na tą ostrą krytykę?
Jeszcze raz powtarzam, tutaj akurat premier zachował się właściwie, tylko jeszcze ambasador powinien być wezwany i usłyszeć odpowiednio twarde słowa.
Jakie?
No to już jest sprawa dyplomatów.
Bardzo dziękuję. Następne pytanie, pan redaktor Pereira, Niezależna, Gazeta Polska Codziennie.
Dzień dobry, Samuel Pereira, Gazeta Polska Codziennie. Dzisiaj Platforma Obywatelska i Polskie Stronnictwo Ludowe przedstawiło wspólnego kandydata na Podkarpaciu w wyborach uzupełniających, pan Mariusz Kawa, i co ciekawe, on jest z tej słabszej partii, z PSL-u, szef klubu radnych. Pytanie do pana premiera, czy to jest jakaś taka umowa wiążąca koalicję, by też ta centralna koalicja się trzymała lepiej i czy wynika to, czy to przeszkodzi może w ten sposób, czy to przeszkodzi Prawu i Sprawiedliwości w tych wyborach, które, jak rozumiem, będzie chciało wygrać?
No każde wybory chcemy wygrać. Sądzę, że mamy bardzo duże szanse. Natomiast tu nie jest nic nowego. W 2008 roku przeciwko świętej pamięci Stanisławowi Zającowi też wystawiono wspólnego kandydata. Jak się skończyło, wszyscy wiemy, mimo że kandydował także Marek Jurek i zdobył znaczącą ilość głosów. To mimo wszystko zwycięstwo naszego kandydata było bardzo przekonujące. Sądzę, że tak samo będzie i tym razem. I tyle.
A czy te wybory na Podkarpaciu traktuje pan premier równie ważnie co wybory w Elblągu? Czy to jest ta łatwiejsza wygrana, czy można tak ją określić?
Znaczy nie ma łatwiejszych, trudniejszych wyborów, wszystkie są trudne, wszystkie trzeba traktować poważnie, traktujemy te wybory poważnie. Proszę pamiętać, że to jest przecież nie całe Podkarpacie, tylko jeden okręg senatorski, czyli nawet nie jeden okręg wyborczy, tylko znacznie mniej. I w związku z tym ma swoją specyfikę, różni ludzie są w różnych miejscach bardziej lubiani, inni mniej, w innych mniej lubiani. To jest sprawa, którą trzeba znać w szczegółach i my przyglądamy się temu bardzo, bardzo uważnie i będziemy się starali, żeby nasz kandydat uzyskał możliwie najlepszy wynik.
I tylko zostając przy tej pierwszej kwestii, czy pana zdaniem to wzmocni jakoś koalicję teraz, która no, ma może trudniejszą chwilę?
Panie redaktorze, no powtarzam, to jest taki chwyt, no oddzielnie mają jeszcze mniej szans, więc poszli razem. No nie ma w tym nic nadzwyczajnego. Być może jakimś współczynnikiem jest sytuacja na Podkarpaciu, ta zdumiewająca sytuacja, gdzie osoba, która w normalnych warunkach z całą pewnością przebywałaby w areszcie śledczym, nie przebywa. No i teraz trzeba sobie zadać pytanie, dlaczego nie przebywa. No ale to nie jest temat na dzisiaj.
I bardzo dziękuję. I ostatni, redaktor Czarnecki, Radio Z.
Jacek Czarnecki, Radio Z. Panie prezesie, takie pytanie tutaj kolektywne. A kto się powinien zająć posłem Burym? Bo my już tu mamy fantastyczne wizje różne.
Państwo redaktorstwo, że tak powiem. Trzeba popracować, pomyśleć.
Ale poseł
Taka zagadka
Dziękuję.
Bury też ma popracować i pomyśleć?
na wakacje.
Proszę.
Poseł Bury też ma popracować i pomyśleć?
A to już jest jego sprawa.
Dobrze.
Zagadka na wakacje. Taki.
Drugie pytanie, pan już trochę odpowiadał na to, ale ja wrócę. Wczoraj rozmawiałem z naczelnym rabinem Polski, który mówi, w tej chwili nie mamy zagwarantowanego prawa do tego, że będziemy mogli naszą religię w Polsce, zasady naszej religii w pełni przestrzegać. Czy jeśli by się pojawiła jakaś propozycja rządowa, żeby na użytek tylko i wyłącznie wspólnot religijnych można było takiego uboju dokonywać, czy PiS byłby skłonny poprzeć taką propozycję?
Jeszcze raz powtarzam panu, że jestem radykalnym przeciwnikiem okrucieństwa wobec zwierząt i nic mnie tutaj nie przekona. Po prostu to jest mój bardzo głęboki, bardzo głęboko zinternalizowany pogląd. Taki pogląd miałem od dzieciństwa i będę go podtrzymywał.
Czy w związku z tym PiS na przykład wystąpi o zdelegalizowanie uboju gospodarskiego, który, jak wiadomo, bardzo przypomina ubój rytualny, jeśli nie powiedzieć, że prawie identycznie wygląda?
No, jeśli pan jest taki dobry, jeżeli chodzi o sprawy rzeźnicze, to muszę się przyznać, że ja jestem tutaj gorzej zorientowany. Przyjrzę się temu.
Powiedzmy, że jestem zorientowany.
Przyjrzę się temu. No, mam nadzieję, że nie z praktyki.
Znaczy, ubój gospodarski wygląda w ten sposób, że się nie odbywa pod nadzorem żadnego
No. Znaczy, panie redaktorze, no skończmy ten temat. Pan mnie nie przekona co do tego, że należy w sposób okrutny mordować zwierzęta. I tyle. No nie ma o czym mówić i dla mnie to jest sprawa o znaczeniu zupełnie zasadniczym i tyle. I nie ma o czym dyskutować.
Jak widzę, że jeszcze 3,5, to już dokończymy do czwartego, żeby pani redaktor Brygida Grysiak, to proszę jeszcze pół.
Wracając, jeśli mogę, wracając do incydentu w Łucku, czy pana zdaniem, panie premierze, to jest powód do dymisji szefa BOR-u, abstrahując od awansu, o którym pan mówił?
Proszę panią, w każdym normalnym państwie BOR zostałby rozwiązany po Smoleńsku, a jego kierownictwo stanęłoby przed sądem. I to z bardzo poważnymi zarzutami. Cofam się do Smoleńska. No oczywiście po dopuszczeniu do sytuacji, w której bez trudu można by pozbawić prezydenta państwa życia, bo przecież to mogło być, było jajko, Bogu dzięki, ale mogła być to szpilka z trucizną i sto różnych innych sposobów jest, żeby pozbawić w ten sposób życia. No, powinny być wyciągnięte z tego konsekwencje. No to jest zupełnie oczywiste. Ochrona funkcjonariuszy państwowych tego najwyższej rangi w Polsce jest po prostu fatalna, ale to jest kwestia rozkładu państwa. Rządy takiej formacji jak Platforma Obywatelska no, muszą prowadzić do rozkładu państwa, bo ta formacja jest po prostu taka, jaka jest. No, nie ma zdolności do rządzenia, bo zdolność do rządzenia to jest coś, co obejmuje kompetencje, pewien typ kultury i tak dalej, i tak dalej. No, ta formacja takich zdolności nie ma i jej wybór no, był decyzją, którą my musimy uszanować, ale to nie była dobra decyzja.
Bardzo dziękujemy. Dziękujemy państwu, dziękuję panie premierze.